W San Antonio, wyjeżdżając na południe, myślę, że warto zajechać do kolejnego parku wpisanego pod N P S, tym razem historycznego, w którym to znajdują się misje chrześcijańskie, katolickie, i zajechać do kościoła San Jose, bo jest to najlepiej zachowany kościół z tych misji. Alamo również jest takim kościołem, ale ten jest najlepiej zachowanym. I to są misje z końca wieku siedemnastego. W dwa tysiące piętnastym roku zostały wpisane na listę Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. Cóż, czasami deszcz musi popadać w San Antonio. Mamy tutaj portyk piękny, naprawdę piękny. Zwróćmy uwagę. Rzeczywiście bardzo ładny kościół. On w środku jest zadbany i również pięknie wygląda z zewnątrz. I to taki mały cmentarzyk. Wspaniale ta misja wygląda. Widać to takie mury, ale wręcz można powiedzieć obronne. Tutaj można zwiedzać poszczególne pomieszczenia, jakieś kaplice i nie tylko. Tutaj mamy fajną makietę, która obrazuje i pokazuje, jak misja wyglądała. Zresztą to widać też i teraz. A tutaj mamy takie pomieszczenia użyteczności publicznej. Publicznej, raczej nie cele mnichów. I to jest park historyczny, wejście do niego jest bezpłatne, nawet nie trzeba mieć tej karty parkowej. Thank you, morning. I'm okay, thank you. Thank you very much, thank you. A więc tak jak przy każdym parku wpisanym pod N P S są strażnicy i jest wystawa i różne historie dotyczące misji San Antonio, jak tutaj przybywają Franciszkanie, no nawet na początku wieku osiemnastego. Mamy różne artefakty z kościoła i z misji. Kolejne polecane, fajne miejsce. Dzisiaj podróżuję śladami Polaków. Jestem w miejscowości pierwszej, Kosciusko. Polacy tutaj przybywają głównie do Panny Marii w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku.
E, I zakładają najpierw tamtą miejscowość i później tutaj również. Zobaczcie, jest tutaj napisane, że sześćdziesiąt rodzin w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku e, przybywa tutaj i zakłada na cześć polskiego bohatera generała Tadeusza Kościuszko, załaża, zakłada tutaj tą e, miejscowość. Tutaj w okolicy jest też Częstochowa, no i słynna Panna Maria. Proszę, jaki znamienny napis, Kościół Świętej Anny, Kosciuszko, Teksas. Dobra, wchodzę do środka. Kościół w Kosciuszko, w miejscowości Kosciuszko, polski kościół. Ciekawie wygląda. Witraże. Hi, my name is Mike.
My name is Joseph.
Joseph, and you are Polish descent as well.
Joseph Korczakwa.
How?
Korczakwa.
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 Nice to meet you, nice to meet you.
Yes.
Do you know something Polish?
No, very little.
Very little, yeah?
All the bad words.
But which, which one?
Uh, Dupa.
<laughs> A piwo, yeah, it's a beer, yeah, exactly, yeah.
And Piwo. Piwo, yeah, everybody knows Piwo.
Yeah.
Yeah, everybody knows Piwo. Well, welcome to Kosciusko.
Okay. Oh, thank you, thank you. How do you spell this? Kościuszko?
K O S.
No, no, but speak. Pronunciation. Kościuszko.
Kosciusko.
Kościuszko.
Yeah, yeah, yeah.
Fajnie brzmi tak po, po amerykańsku.
After, after uh, Tadeusz. Tadeusz Kosciuszko, yeah.
Tadeusz Kościuszko, yeah, exactly. Yeah, we are here. I'm here uh, for like uh, ten days and uh, I finish in uh, New Orleans.
What, what, what,
Yeah, we are. Uh, I'm going to New Orleans. New Orleans.
what, what brought you here? Are you?
Just visiting, visiting.
Oh, okay, yeah, yeah, okay.
Yeah, <laughs> yeah, exactly. Yeah. Mam zjazd na Częstochowę, ale się rozpadało, jak fajnie napisane przez samo H. Tutaj kościół również jest w Częstochowie. Też opisane właśnie, że polska kolonia tutaj została założona. Ale okazuje się, że tutaj odbywa się impreza. O, mamy nazwiska polskie. Kocur, Pawelek, zresztą Pawelek Wil przed chwilką przejeżdżałem, Pruski, Szczepaniak, ale to brzmi jak fajnie. Daleko od Polski, proszę bardzo. Kościół katolicki Częstochowa. O, tutaj przez C H jest napisane. A chyba tu jest właśnie jakaś dzisiaj impreza. Obok. Zaraz zobaczę, co się dzieje. Chyba deszcz pokrzyżował plany. Ale jest napis Częstochowa, jeszcze inaczej. I'm good. Słuchajcie, ale trafiłem na wydarzenie. sto pięćdziesięciolecie założenia Częstochowy. Impreza. Ciekawe, czy ktoś tutaj gada po polsku. Zaraz tutaj znajdę jakiegoś szefa.
Good Polish person. There's like Joan Whitty.
Yeah? They speak Polish?
Oh yeah. You want to?
Yeah, please. O, udało się kogoś, kto po polsku gada.
O Boże.
Dzień dobry.
O Boże.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dobrze, dobrze.
Dzień dobry, bardzo serdecznie witam. Przez przypadek przyjechałem tutaj i widzę, że macie uroczystość.
Yeah. Oj, każdy rok, każdy rok, każdy rok miał tu przyjada.
Ma... Tak? A pani tu od urodzenia mieszka?
Kosciusko.
Kosciuszko pani mieszka, tak?
Kosciusko, ja.
Bardzo miło mi, e, że mam możliwość tutaj być.
O ja. Polskie po polsku dobrze.
Dobrze.
Ale trochę pani polski język zna. Trochę.
Ja.
Trochę, <laughs> okej, rozumiem.
Ja. Ale mój chłop nie, nie, nie rozumiał, no, on był German.
Nie rozmawia po polsku. Okej. <laughs>
See, I can understand it, but
This is people uh, uh, at the local store.
So, John, John Paul the Second, he was here in Panna Maria.
Yes. He didn't come all the way to Panna Maria. He stayed in San Antonio.
Ah, okay. But he was here in Panna Maria?
Yes.
Oh, nice.
Yes.
And you took this photo.
Right.
Oh, what's your name?
Wayne Tiemann.
One team, okay, nice, very nice. Dużo czasu nie miałem na to, żeby być tam i się bawić z nimi, ale fajne spotkanie, bo chciałem zajechać teraz do Panny Marii i wjeżdżam do Panny Marii.
And y'all.
Polskie Centrum Kultury, pomnik Marii, flaga polska, teksańska i amerykańska, kościół i pomnik Jana Pawła drugiego. Ano dlatego, że jestem w Pannie Marii. Panna Maria to jest pierwsza osada i najstarsza osada w Stanach Zjednoczonych, do której przybywają Polacy w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku. Zachęceni przez Moczygębę, Leopolda Moczygębę, księdza, który obiecał im gruszki na wierzbie i śliwki na sośnie, a przede wszystkim pod tym dębem odprawił mszę świętą. I kiedy Polacy zorientowali się, jak trudne warunki są tutaj, to zaczęli go e, gonić i chcieli go zlinczować i na tym samym dębie chcieli go powiesić. I to jest główna właśnie miejscowość e, związana z żywiołem Polski. Super miejsce, w Cestohowa w ogóle też dla mnie była rewelacyjna. I obok jest sklepik. No, I'm just talking. Because here is a shop. I'm from Poland.
Cool. All right, man. I know that, man.
Yeah. Yeah, it's nice. You have a nice shop with some Polish stuff. Zobaczcie, duma być Polakiem. Polako-Amerykaninem są takie koszulki. <laughs> Polska księżniczka, witamy. Fajne rzeczy. I to jest takie a la Visitor Center. What's your name?
Janicek, Conrad.
Jansek Konrad.
Yeah.
Ja, o, miły pan dał mi tutaj o długopisiki ze sklepu. Super rewelacja, ale miejsce związane z Polakami. Bardzo fajnie. It was very nice to come here. Thank you.
Thank no problem.
Thank you, thank you, thank you. Jak widzieliście na filmiku, zjechałem nad wodę. Zaczęły się piękne krajobrazy. I proszę bardzo, sklep z owocami morza. Są też raki, krewetki, kraby i tak dalej.
Tutaj jak się jedzie, to po prostu tych rafinerii jest mnóstwo. Jestem w takim miejscu, gdzie rafineria jest przy rafinerii. Dookoła, jak sięgam, wszędzie rafinerie. Bardzo dużo tutaj, jak się jedzie wzdłuż wody, jest domów na palach, co oznacza, że żywioł naprawdę potrafi tutaj się wedrzeć. Houston, mamy problem. Nie, nie mamy problemu. Jestem w słynnym Space Center. Och, będzie się działo. Hello. <laughs> How are you? Kiedy się wchodzi do Space Center Houston, o, dużo jest wycieczek szkolnych. Wiecie, co zróbcie najpierw? Wejdźcie po prawej stronie do Guest Service i zapytajcie się, czy są wycieczki do Centrum Lotów Kosmicznych, dlatego że to jest dodatkowa wycieczka, ona kosztuje piętnaście dolarów, ale myślę, że e, warto. A tam po prawej stronie, gdzie jest tram tour, trzeba pójść, ustawić się w kolejeczkę i jest bezpłatna wycieczka czerwony tour, to jest tak zwany red tour, bo blue, tego niebieskiego nie ma. Jest teatr tutaj po prawej stronie, gdzie można zobaczyć różne fajne, ciekawe e, rzeczy. Można, jest symulator e, lotów e, za dodatkową opłatę. No i później wam pokażę, co tutaj jest. Najpierw sobie się po tym przejdę. Dobra, i tutaj jest mapka, żeby to jakoś ogarnąć, to wam wytłumaczę. Tutaj jest główne wejście i od razu tu wchodzicie po prawej stronie, żeby się zorientować, jakie są wycieczki, jakie są zasady wejść na poszczególne tramwaje, bo to się zmienia okres covidowy. Tutaj wchodzi się do tramwajów i jeździ się właśnie po ten tak zwany Rocket Center. Natomiast tutaj można wejść przez tak zwaną ekspozycję księżycową, dotknąć kawałka księżyca, który jest mniej więcej tutaj i wyjść, żeby zobaczyć wahadłowca Boeinga i do rakiety Falcon dziewięć. To jest akurat ekspozycja na zewnątrz. Tutaj mamy Marsa, tutaj jest kawałek kamienia z Marsa przy, przywieziony, przetransportowany, więc też go można dotknąć. I tutaj mamy Space Center Theater, teatr, gdzie są puszczane filmy mniej więcej co pół godziny, chyba Apollo siedemnaście jest najfajniejszy. Sklepy z pamiątkami jakieś i tego typu rzeczy. Ja zdecydowałem się na dwie wycieczki tramwajowe. Red Tram Tour, który zawiezie mnie pod Saturna pięć. To jest bezpłatna wycieczka i za piętnaście dolarów pojadę do tego tak zwanego Centrum Lotów Kosmicznych, które jest znane z między innymi Houston Mamy Problem i nie tylko. Tramwaje, które, którymi jeździ się na tak zwanym Red Tour, wyglądają tak. I wycieczka trwa około godziny. No to ruszam w takim fajnym towarzystwie uczniów i nauczycieli na wycieczkę. From Houston to Poland.
Go Houston!
Poland to Houston, yeah. Oh, look, I have red t-shirt like you have. You see? I knew how to wear, what to wear today. Uh, yeah, it's different. Here is the Palm Beach, but it's okay.
These longhorns are taken care of by high school students. Saturn five left in the world, weighing in at six point two million pounds and a staggering height of three hundred sixty.
I tutaj można wejść właśnie do tej hali, żeby zobaczyć rakietę Saturn pięć o długości sto dziesięć metrów, która wyniosła wiele misji Apollo. E, tutaj tramwaj zatrzymuje się na jakieś piętnaście dwadzieścia minutek, następny podjeżdża i zabiera z powrotem do centrum. I tutaj mamy tą rakietę Saturna pięć, która wyniosła wiele misji Apollo, poczynając, tak jak tutaj widzimy, cyferki od pierwszej, przez siódmą, ósmą, dziewiątą i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, bardzo fajnie opisane są poszczególne e, misje Apollo. Misję, która powstała od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Niejako Lyndon Johnson chciał, żeby właśnie tutaj w Houston było wybudowane to Centrum Lotów Kosmicznych, dlatego że on pochodził z Teksasu. Udało mu się to uczynić, lobbował bardzo mocno. I takie centrum tutaj powstało. Tutaj astronauci się uczyli i później przechodzili kwarantannę po tym, jak wylądowali na Ziemi. No i mamy misję Apollo jedenaście, która, pamiętamy, wyniosła ludzi w kosmos. Neil Armstrong. Mamy tutaj Neila Armstronga, który pierwszy, jako pierwszy stanął na Księżycu. Houston Tranquility Base here. The Eagle has landed. Orzeł wylądował. Apollo dwanaście, ale robi niesamowite wrażenie ta rakieta. To coś wspaniałego. I Apollo trzynaście, no to niestety pechowa misja. No jestem cały czas po prostu pod wrażeniem. Jak się stanie po tym i to się zobaczy, ja nie mogę, dopiero się rozumie ten ogrom. No tutaj jest tak fajnie pokazane, jak, te, jak to wygląda, jak te poszczególne kapsuły się odłączają w momencie wchodzenia na orbitę okołoziemską. Ja na tym szczególnie się nie znam, ale wow, niesamowite robi wrażenie. O, tutaj po kolei są tak zwane stage, czyli e, te plany po kolei, co tutaj odpada. Pierwsza część, druga część i później trzecia. I prędkość, z jaką leci, dziewięć tysięcy siedemset kilometrów na godzinę, do dziesięciu tysięcy kilometrów na godzinę. No, trochę te wycieczki szkolne przeszkadzają, ale co zrobić, no.
Trzeba podziwiać. Każdy chce zobaczyć. Dla nich to też jest duża atrakcja. No i tutaj jak się wychodzi, to są makiety rakiet, pod które można podejść i zobaczyć. Tutaj mamy silnik od F jeden, J dwa, J dwa, Mercury Redstone, który wywiózł, wyniósł pierwszych Amerykanów w kosmos, Alana Sheparda właśnie w maju, piątego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, czyli pięć tygodni, niecałe pięć tygodni, bo Yuri Gagarin w kwietniu sześćdziesiątego pierwszego roku był pierwszym, no a Amerykanin pierwszym był Alan Shepard. No i tutaj mamy małego Joe dwa. I zaraz obok tego tramwaju jest ta strefa Marsa. I chyba to, co najciekawsze, to jest to, że można dotknąć Marsa. A więc, uwaga, wielki moment. Dotykam Marsa. Wow. Jeszcze raz. Trochę chropowaty, nawet nie wyślizgany. Tu pokazuję temperaturę, jaka jest na Marsie. Minus pięć stopni Celsjusza dzisiaj jest, chyba minus siedemdziesiąt trzy w nocy. Bezwietrznie. Chyba ważne. I tutaj zaraz obok Marsa jest wejście do kina, gdzie są pokazywane różnego rodzaju filmy. Co wspominałem wcześniej, Apollo siedemnaście chyba jest taka ostatnia misja Apollo. Jest chyba najciekawszy, więc wejdę i pokażę wam troszeczkę migawki.
It's like home. And, uh, but I do want to say one thing. There are, there are no small people in this program. There are no small people on Apollo seventeen. Doesn't make any difference whether you swept out the
Skafandry mamy. I tutaj jest Starship Gallery. Miejsce, gdzie są informacje wyświetlane o Księżycu. I pani opowiada.
Now, the James Webb Space Telescope is a giant leap forward in our quest to understanding the universe and its origins. And with it, we can study every phase in cosmic history, from the first luminous glows after the Big Bang to the formation of
A tutaj mamy tak zwaną strefę księżycową, która... Ja tu szybko przelatuję, przepraszam, ale chcę po prostu tylko praktycznie wam pokazać, której najciekawszym chyba elementem jest kapsuła z Apollo siedemnaście, oryginalna. I chyba też to, co ciekawe, jest to, że tutaj można dotknąć jednego z kamieni księżycowych. Misje Apollo sprowadziły ze sobą trzysta siedemdziesiąt osiem mis, tych kilogramów, trzysta siedemdziesiąt osiem kilogramów kamienia księżycowego.
Uwaga! Mały krok dla człowieka, wielki krok dla ludzkości. Dotykam księżyca, wielki krok dla Michała. Super. Tutaj jeszcze w tej przestrzeni tak zwanej księżycowej jest ten Skylab, gdzie można zobaczyć życie kosmonautów, życie w kosmosie. E, tutaj po lewej stronie na przykład jest pokazane, jak oni myją się, jedzą. Łatwe to to nie jest, zresztą sami wiecie o tym. Inne jest, inne jest przyciąganie. I tutaj jak się wychodzi, jest tak zwane wyjście na Independence Plaza. Ależ głośno. Tutaj, gdzie mamy samolot Boeinga, który w pierwszej fazie wynosił właśnie wahadłowce, te, które tutaj widzimy. Później te wahadłowce były wynoszone już za pomocą różnych rakiet. I tam do środka można wejść zarówno do samolotu, jak i do wahadłowca. A za nim jest rakieta Falcon dziewięć. A tutaj można wejść do wahadłowca.
I think that they did the seat. It says remove before flight. They take those off before you
To jest rakieta Falcon dziewięć, producent SpaceX. siedemdziesiąt było udanych, znaczy siedemdziesiąt było startów, w ogóle sześćdziesiąt osiem udanych. Dwa razy się nie udało. Ma prawie siedemdziesiąt metrów długości. Wracamy na Księżyc. Artemis. Misja, która ma wynieść, to jest obecna misja NASA, ma wynieść kolejnych kosmonautów na Księżyc. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku chyba ona się rozpocznie. No i przede wszystkim ma wynieść kobietę, pierwszą kobietę, która będzie spacerowała na Księżycu. Dzieci naprawdę mają tutaj co robić. Jest szereg różnych programów. Z dziećmi to w ogóle można by było chyba tutaj cały dzień spędzić. Wiele różnych eksperymentów. Na pewno nie będą się nudziły. Hi, how are you?
Let's talk about the foods that astronauts eat in space. I'll start with a very simple question for y'all. What do y'all love to eat? Pizza. What else? Shout it out at me.
I love it. I love it. All right. Y'all are making me hungry.
A w okolicach wyjścia, cóż, tak jak wszędzie, sklepiki. O, koszulka NASA dwadzieścia dolarów, taki t-shirt. I bluzy NASA czterdzieści pięć dolarów. Takie są ceny w Stanach. Ja wiem, że w Polsce można kupić za mniejsze pieniądze takie bluzy z takimi znaczkami. No ale nie będą oryginalne stąd, z Houston. Tutaj na terenie e, Space Center jest też duża stołówka, duże możliwości, jeśli chodzi o jedzenia. Na setki osób, może dziesiątki, ale może gdzieś tam paręset osób. Ale generalnie ceny są wysokie i też chyba jakość tego jedzenia, z tego co wiem, nie jest najlepsza. Opinie takie słyszałem, dlatego nawet nie kupuję tutaj, nie jem, tylko po prostu najlepiej gdzieś tam zjeść to na zewnątrz. Więc nawet jak tutaj przyjdziecie, to warto zabrać ze sobą jakąś przekąskę, żeby tutaj nie kupować i wystarczy pojechać gdzieś na zewnątrz i coś lepszego i tańszego zjeść. No a więc ruszam na kolejny tour. To jest właśnie ten z Centrum Lotów Kosmicznych, to słynne Centrum Lotów Kosmicznych. I tutaj taka ciekawostka, na tym turze chyba jest, nie wiem, no sporo ja widzę ludzi wsiada. No ale generalnie chyba jest pięć tego typu wycieczek. Można to przez internet zamówić od razu, jak kupujecie bilety, jeżeli chcecie mieć pewność, żeby być właśnie w, na tej wycieczce Apollo Mission Control Tour. Tutaj wyjeżdża się poza to muzeum, w którym byłem. Tu już gdzie normalnie jeżdżą samochody, bo poza tym terenem znajduje się właśnie Centrum Kontroli Lotów. Ale tylko podczas takiej zorganizowanej wycieczki można to zobaczyć. Jestem. To tu było wszystko.
You can take any, choose any row, just move all the way down.
Okej, thank you. Centrum lotów jest niesamowite. Warto być z przodu, dlatego że ma się miejsce w pierwszym rzędzie i można podziwiać to historyczne miejsce. Houston, mamy problem. To jest właśnie tutaj, to jest właśnie z tego miejsca.
This is the home of America's human spaceflight program. And here's what you came out to see, the one and only and world famous Apollo Mission Control Room, now a National Historic Landmark. It's my honor to Gemini program in the early sixties, and also for the Apollo program for one main reason.
Cape.
Altitude fifty-two hundred feet. Okay, all flight controllers, go, no go for landing. Retro. Go. Fido. Go. Guidance. Go. Control. Go. Telcom. Go. G N C. Go. EECOM. Go. Surgeon. Go. Capcom, we're go for landing. Eagle Houston, you're go for landing, over. Get a time here. twenty-eight eighteen.
That's one small step for man, one giant leap for mankind.
That they too join with Americans in recognizing what an immense feat this is. Because of what you have done, the heavens have become a part of man's world.
No i tyle. I chwila jest na zdjęcia teraz i będę wychodził. Niesamowita wizyta. Obowiązkowo z Centrum Kontroli Lotów trzeba to połączyć. Koniecznie. Jest rewelacyjna. Zresztą historyczne miejsce. I jestem po wizycie w Centrum Lotów Kosmicznych w Houston. Cztery godziny mi to wszystko zajęło. Uważam, że obowiązkowo, jeżeli tutaj będziecie kiedykolwiek, obowiązkowo musicie ten dokupić bilet za te piętnaście dolarów, żeby zobaczyć samo centrum, bo tam wizyta w tym historycznym miejscu jest po prostu niesamowita. Plus przejechać się tym tramwajem, tak jak ja to zrobiłem, od razu jak wejdziecie, żeby zająć kolejkę, no i zwiedzić tutaj całą ekspozycję. Fantastyczne miejsce, rewelacyjne. Może trochę te dzieciaki przeszkadzają, ale jednak no cóż zrobić. Tak to tutaj jest w tygodniu, a w weekendy tutaj również jest dużo osób. Tyle, żegnam się z wami z już prawie z Teksasu. Będę jechał do Luizjany, ale jeszcze może coś zobaczę. Do zobaczenia z trasy. Mnóstwo dzieciaków dalej, jest już słońce wyszło. A tylko jeszcze na koniec chciałem pokazać flagi opuszczone do połowy, dlatego że wczoraj miała miejsce strzelanina w Teksasie na północ od Dallas, dwadzieścia pięć mil, osiem osób zginęło, stąd flagi są do połowy, w centrum handlowym. No cóż, temat rzeka, posiadanie broni w Stanach, szczególnie w Teksasie. Ale tym się nie będę zajmował. Musiałem tutaj zjechać. To jest e, Buc-ee's, Buc-ee's, Buc-ee's. E, to jest tylko w Teksasie. Największa stacja benzynowa w Teksasie. Jest tutaj z dwieście dystrybutorów. Jedno wielkie wow. Takiej stacji nie widziałem nigdzie. No, samo wnętrze tej stacji też jest całkiem niezłe.